Cześć, witam Was bardzo serdecznie 24 sierpnia 2023 roku i zapraszam Was na codzienną, szybką analizę kryptowalut. Dzisiaj, chociaż jestem troszkę przeziębiony, to postaram się szybko przebrnąć przez dzisiejsze 9 kryptowalut, które dla Was przygotowałem i na koniec zerkniemy sobie na indeksy, o których mówiłem wczoraj. Zanim zaczniemy, oczywiście lecimy zobaczyć CoinMarketCap, gdzie największe wzrosty na Bone 15,35%, a największe spadki na Rune 6,11%, oczywiście w ciągu ostatnich 24 godzin. Dzisiaj Coin Rune również wlatuje do naszej analizy, więc będzie troszkę później. Wskaźnik strachu i chciwości dzisiaj troszkę podskoczył do góry, co prawda ciągle na poziomie strachu, na poziomie 41 i Altcoin Season Index, który jest na poziomie 27. Lecimy z wykresami i zaczynamy standardowo od Bitcoina, na którym wczoraj była lekka pompa, która zaczęła się z okolic 25 800 i tutaj atakowaliśmy ten dosyć znaczący opór na 26 700. Ja byłem akurat przygotowany na tą podbitkę, w ogóle mnie nie zdziwiła. Ja również pisałem na Discordzie w naszej zakładce Hot Alert, że taka podbitka może mieć miejsce z tego względu, że na wskaźnikach, na których można obserwować chociażby wpływy stablecoinów i wpływy bitcoinów na giełdach, było widać, że tych stablecoinów przybywa, czyli ktoś tutaj na tych poziomach robił dosyć solidne zakupy. A jeżeli mamy mniej bitcoinów, a więcej stablecoinów, to możemy spodziewać się właśnie takich sytuacji. Ja tutaj po cichu liczyłem jednak, że podskoczymy aż do poziomu 27 tysięcy, ale jednak tutaj już w okolicy 26 800 cena bardzo szybko zawróciła. No i cały czas mamy tą konsolidację, o której mówiłem już od dłuższego czasu i prawdopodobnie teraz znowu spadniemy tutaj do tego klina w okolice między 26 tysięcy a 26 150 i wszystko na to właśnie wskazuje. My zobaczmy sobie od razu tutaj order booki, jak wyglądają. Wyglądają w miarę tutaj naturalnie. Co prawda po stronie zakupowej mamy tutaj w okolicach 25 900, mamy troszkę większą strefę zakupową, a po stronie sprzedażowej mamy dużo większą ścianę tutaj w okolicy 26 900, więc tutaj warto również obserwować te właśnie wszystkie wskaźniki. Pamiętajcie, że akurat tutaj order booki lubią się dynamicznie zmieniać, więc warto mieć je odpalone cały czas, bo przy mocnych wzrostach i spadkach tutaj naprawdę szybko się dynamicznie zmienia, a tutaj mamy aktualnie aktualizację co kilka sekund. Lecimy zobaczyć wskaźniki ProCharts, na których było widać chociażby tutaj ten wzrost bitcoinów, który później mieliśmy szybką sprzedaż i ilość bitcoinów tutaj cały czas nam maleje. Inna sytuacja po stronie rezerw stablecoinów, które po tych wzrostach w dniu wczorajszym, w godzinach popołudniowych utrzymują się na dosyć fajnym poziomie, więc musimy tutaj poczekać na sytuację, kiedy cena faktycznie spróbuje nam spaść do tego klina na Bitcoinie, no i wtedy bardzo możliwe, że będą robione jakieś większe zakupy. Żeby nie przedłużać, lecimy dalej z wykresami. Następnie Ethereum, które dostało właśnie te wzrosty ostatnie do okolic 1700 dolarów. No i też zaliczyliśmy spadek. Co prawda walczyliśmy troszkę na tym wsparciu na 1678, no ale jak widać dostaliśmy przebicie. No i wszystko wskazuje, że polecimy do okolic 1650 dolarów. No i lecimy dalej z naszą analizą. Zacznijmy sobie BNB, ponieważ BNB po tych dosyć mocnych spadkach, gdzie spadliśmy aż do 203 dolarów, zaczyna nam bardzo mocno tutaj odrabiać straty po przebiciu poziomu 214 dolarów i 70 centów. Poleciał aż do okolic 220 dolarów ponad, gdzie teraz delikatnie nam zawraca, ale myślę, że to nie będzie koniec i tutaj bardzo szybko będą próbowali wyratować BNB, nawet podnosząc tutaj cenę powyżej 230 dolarów, a myślę, że jest również bardzo wykonalne, abyśmy tutaj w krótkim czasie dobili nawet do poziomu 240 dolarów. Oczywiście jest tutaj możliwa jakaś delikatna korekta, ale tutaj myślę w bardzo szybkim czasie zaliczymy z powrotem ten poziom w okolicach 240 dolarów. Lecimy dalej. Kolejnym coinem w naszej dzisiejszej analizie jest AKRO. AKRO tutaj też dosyć mocno idzie cały czas do góry, wybija za każdym razem coraz wyższe tutaj szczyty, dołki również są coraz wyżej. No i tutaj przed sobą ma aktualnie bardzo mocny opór na 1,5 centa, ale warto tutaj zwrócić uwagę bardziej na ten poziom, który jest wyżej, czyli na 1,8 centa i jest tutaj to akurat najmocniejszy poziom do zawrócenia tutaj tych wzrostów, które były, więc ja będę tutaj ewentualnie filował na ten drugi poziom w okolicach właśnie 1,8 centa. Co prawda ma tutaj jeszcze troszkę do przebycia, bo aktualnie znajdujemy się na 1,3 centa, ale myślę, że to w dosyć krótkim czasie, co tutaj już zresztą AKRO pokazało, jest to do zrealizowania. Kolejnym coinem w naszej analizie jest coin BAKE, który tutaj po tych ostatnich bardzo mocnych wzrostach, który rozgrywaliśmy tutaj właśnie shorta z poziomu 14,1 centa. Widzimy, że po tych spadkach do okolic właśnie 8,5 centa dostaliśmy dosyć szybkie wzrosty, które zatrzymały się właśnie na tej strefie, którą ja już wyrysowałem w momencie tego szczytu z 7 sierpnia. No i widzimy, że faktycznie tutaj ta strefa między 10 a 10,5 centa jest dosyć mocną strefą, która teraz aktualnie troszkę wyhamowała te wzrosty, ale jeżeli będzie tutaj dużo mocniejsze ciśnienie, no to myślę, że niedługo zobaczymy aż cenę w okolicy 12 centów. Lecimy dalej. Kolejnym coinem w naszej analizie jest coin K, czyli Self K. My mamy go również w naszym projekcie 100 razy 100 i on aktualnie walczy tutaj z tym białym oporem. Troszkę tutaj przebiliśmy właśnie tą strefę i zaczynamy dalej spadać. Ja tutaj bardzo obserwuję właśnie tą kryptowalutę. Ona ma tutaj dosyć mocne powiązanie ze sztuczną inteligencją, a sądzę, że właśnie w przyszłej hossie tutaj coiny, które mają jakieś powiązania właśnie ze sztuczną inteligencją, mogą zrobić bardzo fajny wynik. Dlatego jeżeli dalej będziemy do końca tygodnia utrzymywać się poniżej tej białej linii, to będzie tutaj dosyć dobry target, aby wrzucić go do naszego portfela 100 razy 100. Po takiej cenie uśredniając, myślę, że to będzie jedna z lepszych decyzji przy piątkowych, właściwie sobotnich zakupach w naszym portfelu 100 razy 100. Lecimy dalej. Kolejny coin MKR, który tutaj też dosyć fajnie reaguje nam na tą żółtą linię. Żółta linia tutaj lokalnego trendu spadkowego. Widzimy, że przy tym pierwszym zjeździe faktycznie też cena nam wróciła dosyć szybko, ale tutaj przebiliśmy tą żółtą linię dosyć znacząco. Spadliśmy aż do 980 dolarów. Dostaliśmy później bardzo szybki powrót do okolicy 1100 dolarów. No a teraz ponownie mieliśmy testowane właśnie tą żółtą linię, dokładnie w dniu wczorajszym. No i jak widać na załączonym tutaj obrazku, cena ponownie wybijając tutaj 1100 dolarów zaczyna zawracać w dół, więc warto w najbliższych godzinach zerknąć sobie, jak tutaj cena nam się zachowa właśnie w tej strefie. No i coin Rune, który był w momencie przeglądania CoinMarketCap. Widzimy ten bardzo fajny tutaj nawrót. No i przed nami dosyć mocne tutaj wsparcie na dolar 46. No i ja tutaj osobiście będę próbował rozegrać jakiegoś krótkiego longa, oczywiście ze stop lossem. Dzisiaj też z samego rana odpalił mi się long na Monero, jednak tam był dosyć bliski stop loss. No i tam cena akurat wywaliła stop lossa, ale pamiętajcie, stop lossy są właśnie po to, aby oszczędzić chociaż jakąś część kapitału na wypadek głębszego tutaj zejścia w dół lub wybicia w górę. I pamiętajcie, stop loss kroczący najlepiej według mnie sprawdza się na giełdzie BingX, więc zapraszam Was z linku pod filmem. Macie dzięki temu po pierwsze dużo niższe opłaty transakcyjne, a po drugie mamy fajne bonusy do wykorzystania właśnie przez Was. I powiem Wam, że przed nami już tylko jedna kryptowaluta do analizy naszej codziennej. A przypominam, że dzisiaj z patronami na Discordzie mamy live'a, gdzie będziemy sobie analizować na żywo, co się dzieje na rynku. I to mamy o godzinie 20. A jeżeli ktoś by chciał dołączyć, to pod filmem mamy wszystko opisane, jak można do nas wbić. No i na koniec Tron. Tron z tego względu, że nie dosyć, że tutaj bardzo szybko ten spadek odrobił, to po drugie bardzo fajnie tutaj na linii FIBO na 7,4 centa cena bardzo fajnie tutaj reagowała i przy ewentualnym tutaj spadku, który tutaj zaczyna się właśnie w tym momencie, myślę, że ten poziom będzie bardzo fajnym poziomem do ewentualnego po pierwsze odbicia, po drugie zakupów na spot, jeżeli ktoś oczywiście planuje zakupy Trona na spot, ale pamiętajcie, nic co mówię nie jest poradą inwestycyjną, sami podejmujecie swoje decyzje. No i lecimy zerknąć sobie na indeksy, jak się zachowują w dniu dzisiejszym. SP500 otworzył się dzisiaj na czerwono. Mieliśmy bardzo fajne odreagowanie po tym ostatnim impulsie spadkowym. No ale według mnie zlecimy jeszcze tutaj troszkę w dół. Teraz indeks Dow Jones, na którym ja ostatnio zamykałem właśnie na 34 287. Zamykałem mojego shorta tutaj z żółtej linii, ponieważ dzieje się tak, jak mówiłem podczas zamykania, że prawdopodobnie polecimy w dół, ale czeka nas tutaj dłuższa konsolidacja, a ja po prostu nie chciałem trzymać tej pozycji zbyt długo, ponieważ ta konsolidacja pewnie potrwa jeszcze przez weekend, no a nie daj Boże wydarzy się coś innego, co może wpłynąć właśnie w weekend na rynek, no i w poniedziałek może nas po prostu tutaj rozjechać, dlatego ja jestem zadowolony, że zamknąłem tutaj tą pozycję, ale nie będę ukrywał, że będę starał się w dniu jutrzejszym bliżej zamknięcia giełd otworzyć jakąś małą pozycję, chociaż tutaj na indeksach. Jeszcze nie zdecydowałem dokładnie na którym, ale to dopiero będę analizował jutro wieczorem. No i teraz DAX, który po tym odreagowaniu również tutaj w dniu dzisiejszym delikatnie spada.
No ale tutaj też nie odważyłbym się na jakąkolwiek pozycję w tej aktualnej chwili, gdzie znajdujemy się prawie w połowie między wsparciem a oporem dosyć znaczącym, więc warto tutaj uzbroić się w cierpliwość. No i na koniec Nasdaq, na którym mam jeszcze cały czas mojego shorta, który był odpalany tutaj z 15 735 dolarów. No i po tym zjeździe w dół dostaliśmy korektę. No i teraz prawdopodobnie spróbujemy wybijać kolejny dołek. Mnie najbardziej tylko interesuje poziom 14 384 dolary i to tam bym chciał realizować zyski właśnie z tego shorta. To by było wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za poświęcony czas, dziękuję Wam za lajki i za suby. To pomaga mi rozwijać kanał jeszcze bardziej. No a już niedługo mała niespodzianka dla tutaj moich subskrybentów. Mam nadzieję, że warto jeszcze poczekać chwilkę. No i już niedługo coś fajnego dla Was też padnie. Dzięki za dzisiaj, do usłyszenia, do jutra. Hej.